Piątek, godzina 13. Komenda przy Pomorskiej.
Słuchajcie, mamy tego z nagrania.
Albo koleś świetnie kłamie, albo mówi prawdę.
Cholera.
Kurde, gość ma niezłe alibi.
Przez ciebie może zginąć niewinny człowiek.
No dobra, powiem wam.
Wiesz, ile ci za to grozi?
Puść ją! Powiedziałem, puść ją!
Ja nie chciałem jej zabić. Ja ją kochałem.
Wstawaj!
Słuchajcie, nie zgadniecie, do kogo należą odciski palców. Słucham.
Dzień dobry, możemy porozmawiać?
Nie.
Albo porozmawiamy tutaj, albo na komendzie.
No dobrze, wejdźcie.
Na Pomorską go. Gleba! Gleba! Łapa! Druga łapa. Gdzie byłeś w czasie zabójstwa?
W domu.
Czy ktoś może to potwierdzić?
Niestety, mieszkam sam. Wyślij to do wszystkich patroli.
Przepraszam, czy poznaje pan tego pana na zdjęciu?
A wie pan, kręcił się tu taki jeden.
Bartek, weź tego pana na komendę i spoznaj rysopis. Ty, Seba, czekaj. To nie jest czasem syn ofiary?
No faktycznie. W domu ofiary zabezpieczono twoje odciski palców.
To nie jest najlepszy moment, ale muszę zadać pani kilka pytań.
Łapy na kark! Na kark mówię!
Nie chcesz gadać? Trudno. Posiedzisz w celi i zaczniesz gadać.
Nic na mnie nie macie!
Grzeczniej, kolego.
Gdzie byłeś między godziną 22 a 23?
Nie wiem.
Nie wiesz? To ja ci powiem, gdzie byłeś. I tak nic na mnie nie macie.
Wiesz, ile ci za to grozi? Nie uwierzycie. Samochód należy do niejakiego kochanka ofiary.
Wyjaśnimy to sobie na komendzie.
Spokojnie, oni pana nie widzą.
To na pewno numer 3.
Jest pan pewny?
Na miejscu zabójstwa znaleźliśmy twoje odciski palców.
Macie monitoring?
Tak, mamy, ale się zepsuł. Przepraszam, musimy o to zapytać. Czy miał pan romans?
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram.